Uwaga, widzowie, gram się z moim koleżką! E, od razu mówię, dzisiaj gramy pary duo Battle Royale. Ale klucz jest w tym, że, uwaga, tak, uwaga, klucz jest w tym, że musimy, e, że, klucz jest w tym, że musimy dzisiaj, ja będę grał na samą snajperkę, samą snajperkę. I uwaga, posłuchajcie, jeżeli mi się to uda, a i mam do, do pomocy mojego koleżka, e, no i on dzisiaj będzie nam pomagał w dzisiejszym kontencie.
Right foot creep,
E, no i lecimy, no on mo, a, tylko jest taki jeden haczyk, ja mogę tylko snajperkę, a on może wszystkie bronie. Tak, i chodzi o to, że no wziąłem sobie pomocnika, bo jakbym grał solo, mogłoby być słabo. Więc no jest du-, dobrze. E, e, tak, no i lecimy. Dobra, mamy Peterka Griffina Kiloki, taką mapkę naszą. Raj, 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 Rolex, raj, raj, raj. No, jestem ciekawy, jak nam to pójdzie. Turu. No, już nasz teammate'cik. Dobra, lecimy, let's go. No. A. Okej. Okej, dobra. Okej, plus spoko. Będziemy tam dopiero, będzie... Kolega nam powiada, że tam lecimy. <clears throat> Mój kolega gra na Nintendo. No i tak, więc no nie ma mikro. Niestety. Dobra, lecimy. Bo ja skaczę za chwilę. Bum, lecimy. Bum. Naszym plecaczkiem A W R, którego... A jeżeli nie wiecie jak, skąd go, nie wiecie, jeżeli nie wiecie skąd go mam, to obejrzyjcie sobie film. To obejrzyjcie sobie mój filmik, e, a nazywa się, jak dobrze pamiętam, e, jak zdobyłem plecak A W R i tak, i tam będziecie mieli wszy-, wszystkie szczegóły, jak to zrobić. No i też pamiętajcie, żeby jak wam się podoba, to żeby dać lajka albo sub. Wszystkim, którzy w ogóle mnie oglądają, serdecznie dziękuję, a teraz lecimy. A, zapomniałem w ogóle, jaki challenge robię.
Zapomniałem, jaki ja challenge robię. Jak koledzy tutaj. Ja zapomniałem, że muszę znaleźć snajperkę. Dobra, muszę się tak, że jak znajdę snajperkę, to dopiero wtedy będę mógł e, ten. E, to dopiero teraz. E, ale teraz jakby mogę mieć normalnie bronię. Po prostu nie będę miała jak się bronić. No i jeszcze, i po prostu jest taki właśnie ten, że haczyk, że na razie, że muszę mieć, mogę mieć jakiekolwiek rzeczy, dopóki nie będę ja snajperki. A no ja snajperkę? Dobra. Poza królewskie korty, bo to jest w ogóle większa szansa na to, że... A, dobra, to polecimy tam, do koleżka tam leci tam też. To czy ja tam widzę typa? Nie, to coś innego, na stówę. To nie może być typ. zero procent. Oho, tu coś jest. Ej, dobra, słuchajcie, ludzie, tu będzie starcie. Nie? I jakby miałem teraz walić się na kilofy, to bym przegrał, nie? Jakby... Ojej. Lekkie problemy. Są to chyba pro playerzy. Coś mi tak się wydaje. Ech. Oj, problemy. Oj, ale problemy. Oj, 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 problemy. Nie, nie, nie. Aj, jest przypał, przypał. Dobra, e, żyjemy. Dobra, udało się. Ogólnie to sobie pozbieram ten lód. Nie, ale czy to ma jakiś... Nie wiem, chyba musimy zmienić challenge. No i mamy snajperkę. Widzowie. Więc no, można to uznać za snajperkę. Ale możemy oczywiście korzystać z samochodów.
Ojej, czy ja tam widziałem... Aj! Dobra, teraz mam pomysł, bo ogólnie mogę sobie wynająć e, bota. A nie powiedziałem, że tylko sama snajperka. No i musimy niestety, ale to wyrzucić. No co tam? Dobra, ja... Dobra, posłuchaj, ja cię... A ja ci nie wziąłem twojej karty. E, dobra, posłuchaj, e, ja pojadę po ciebie, okej? Bo to nie wiem. Dobra, pojadę po ciebie, cicho. Dobra, lecimy po kolegę. Dzwonili. Lecimy po koleżkę, bo nasz kolega niestety zdedał. Bo jak widać los mu nie sprzyja. A ja chyba podzielimy to na part jeden i part dwa. No, ale lecimy. E, dobrze, że gramy z budowaniem, bo tak to byśmy byli w czarnej dziurze. E, dobra, i on, mój koleżka jest gdzieś tu. E, tak. No i mamy go. Nice, super, dobrze. To jest reboot ogólnie. Muszę jakoś to mądrze zrobić, żeby tutaj się nie wywalić. Dobra. Jak widzicie, komuś daliśmy mocną punkcie. O kurde, słyszę kroki. Nie no, zez. O nie, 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 nie. Widzowie, jest bardzo źle. Ojej, mega źle. Oj, oj. Tragedia. Miałem pompę. Muszę to wywalić. No i przegraliśmy. No. Jak widzicie, poszło słabo. No ale trudno, no co poradzić, no. Nie, że miał być challenge sama snajperka, ale przegraliśmy, to dostałem z D M R łowczyni. No i tak. No, snajperki akurat to są słabe. Ale jeżeli ogólnie, no to dajcie lajka i suba, a ja chyba robię kolejny challenge. Tylko teraz troszkę inny.